Najwyższa Izba Kontroli skontrolowała. To oczywiste, bo izba jest rodzaju żeńskiego. Ale niekiedy słyszę skrót NIK skontrolował. To błąd. NIK skontrolowała. Skrót pochodzi przecież od Najwyższa Izba Kontroli, która skontrolowała.
Skrótowców w polszczyźnie jest coraz więcej. I to jest wygodne przede wszystkim dla nadawcy. Odbiorca ma kłopoty, jak te skrótowce rozszyfrować. Są oczywiście tak popularne jak NIK, czyli Najwyższa Izba Kontroli, czy PRL. I proszę zwrócić uwagę, że najczęściej dostosowujemy formę orzeczenia czy formę przydawki do rozwinięcia, a więc do Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. PRL zapowiedziała, PRL się skończyła, Najwyższa Izba Kontroli zaproponowała, ale przecież jest bardzo wiele takich skrótowców, które rozszyfrować się tak łatwo nie dają. Trzeba by było chodzić z ogromnym słownikiem skrótów i skrótowców pod pachą, żeby na przykład wiedzieć, co w takim skrótowcu znaczy na przykład S. Czy to jest to stowarzyszenie, czy to jest ten samorząd, czy to jest ta spółdzielnia. Więc bądźmy tolerancyjni także wobec takiej sytuacji, kiedy ktoś powie NIK skontrolował. Lepiej jest powiedzieć NIK skontrolowała, ale mamy także możliwość, żeby traktować skróty tak jak wyrazy.